Dzisiaj obchodzimy w liturgii wspomnienie Matki Bożej Bolesnej. To taka kontynuacja wczorajszego święta, podwyższenia krzyża. Ta sama, ten sam moment jest wspominany, właśnie ukrzyżowanie Jezusa, tylko jakby z innej perspektywy. Maryja stojąca pod krzyżem i to, co ona przeżywa. W nazwie tego wspomnienia pojawia się słowo Matka. To znaczy, że ten moment. Jest też takim momentem, który jest związany z narodzinami, jest taką chwilą narodzin. Gdybyśmy popatrzyli na wcześniejsze wydarzenia, to zobaczymy, że wobec Krzyża Jezusa można przyjąć bardzo różne postawy. Można albo, jak Żydzi, widzieć w Nim znak zgorszenia, widzieć w Nim coś, co jest zaprzeczeniem boskiej mocy i boskiej. Boskiego działania w życiu człowieka. Można, jak żołnierze rzymscy, widzieć w tym jakąś kpinę z królestwa, z mocy, z władzy, widzieć jakieś niedorzeczne zjawisko, które jest zaprzeczeniem tego, kim Bóg powinien być. Albo można, tak jak Maryja, przyjąć to wydarzenie jako coś, co nie jest łatwe, ale jako coś, co jest. W jakiś sposób darem od Pana Boga, jest pewną tajemnicą Pana Boga. I to ważny bardzo, bardzo moment, bo właśnie ta zgoda na, na to wydarzenie, zgoda na uczestniczenie. Maryja stoi pod Krzyżem blisko, stoi pod Krzyżem. Pozostali ewangeliści mówili, że, że niewiasty stały z daleka. Jan mówi, że ona jest blisko tego Krzyża. I właśnie ta bliskość, przyjęcie, zgoda na to wydarzenie, gdzieś wewnętrzne powoduje, że może stać się matką, stać się matką Kościoła, stać się matką, która rodzi do wiary każdego z nas.